Siemanko, witam Cię serdecznie, z tej strony Enigma Analyzer i zapraszam Cię na kolejny tutorial dotyczący tym razem projektu Solana, który będę rozkładał tutaj troszeczkę na czynniki pierwsze, aby pokazać, przed jakimi możliwymi wzrostami możemy być na tym projekcie. Oczywiście jest tutaj ogromna, ogromna narracja związana również z ETF-em, który być może pojawi się, ponieważ będzie on bardzo, bardzo mocno propagowany przez BlackRock. No ale o tym zobaczymy. Na razie są o tym plotki. Plotki były kiedyś o Bitcoinie, plotki były kiedyś o Ethereum. Zobaczymy, czy o Solanie te plotki nie oczywiście przełożą się na jakieś efekty związane z ETF-em tego ekosystemu. Nie mi to oceniać, natomiast bazuję na tym, co widać aktualnie na wykresie. Pamiętaj, że to wszystko to, o czym mówię, nie jest poradą inwestycyjną, nie stanowi rekomendacji, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Jeżeli chcesz dołączyć do darmowej grupy Enigma, pod tym materiałem wideo będzie link, z którego możesz skorzystać. Przekieruję on Cię na darmowe treści, wiadomości z rynków, oczywiście z ważniejszych airdropów, a także wiele, wiele newsów, które są ciekawe, które będziesz miał po prostu w jednym miejscu. Także jeśli chodzi o rynek Solany, Solana bardzo ciekawy ruch rozpoczęła. Bardzo podobny ruch również tutaj miał miejsce w roku 2000, który ciągnął tą cenę do roku 2001 i tutaj również bardzo podobny, gwałtowny, silny dosyć ruch się odbył. Jeżeli mielibyśmy sprawdzić sobie tutaj gdzieś od tego dołka do tego szczytu, to minęło jakieś około 140 dni. W zasadzie tak samo bardzo podobny ruch tutaj odbył się gdzieś tu w okolicy 175 dni, powiedzmy, tak? No jeżeli tak patrząc gdzieś tutaj od tego wzrostu, który się tutaj zaczął, 160 dni, tutaj około 140 dni, bardzo zbliżone to były okresy w kontekście tego, co się działo. Następnie Solana przez dłuższy czas, w zasadzie zobaczcie, że jesteśmy na wykresie tygodniowym. Na wykresie tygodniowym przez zaledwie raz, dwa, trzy tygodnie gdzieś tam utrzymywała się na wysokim poziomie i następnie w czwartym tygodniu zaliczyła duże spadki. Tutaj również po tym podejściu tutaj do góry, przepraszam, przez raz, dwa, trzy, no w czwartym tygodniu zaliczyła również spadki, tak? Więc zobaczcie, że bardzo, bardzo zbliżona ta czasowość była. Następnie Zobaczyliśmy delikatne odreagowanie. Te odreagowanie w czasie tutaj było troszeczkę dłuższe niż tutaj, dlatego trzeba mieć świadomość tego, że być może ta czasowość może być troszeczkę dłuższa. Natomiast po tym spadku, który Solana zaliczyła, miała raz, dwa, trzy, cztery, pięć, miała 6 tygodni spadkowych. I teraz jeżeli mielibyśmy przyjąć bardzo podobny schemat, to teraz zaczynając od tego pierwszego tygodnia mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, piąty tydzień gdzieś tutaj spadków oczywiście i ten szósty tydzień już domykał oczywiście i kończył nasze spadki, więc duża możliwość istnieje tego, że zobaczymy być może jeszcze jeden tydzień, jakiś taki, który będzie utrzymywał tą cenę mniej więcej w tych okolicach, w których znajduje się rynek teraz aktualnie. Być może będzie tutaj oscylował delikatnie góra-dół, natomiast od tego momentu prawdopodobieństwo jest ogromne, że zaczną się wzrosty. I teraz te wzrosty, jak możliwie tutaj długie mogą być. To znaczy w momencie, kiedy weźmiemy sobie tutaj na tą świecę ostatnią i przeliczymy wartość tego wzrostu, to zobaczymy, że tutaj one trwały w okolicach 112 dni te wzrosty, tak? I teraz jeżeli mielibyśmy przyjąć, że zaczną się być może za tydzień, być może od 24, załóżmy, tak? Teraz mamy 20, być może 25, tak? Od początku kolejnego tygodnia, to jeżeli dobierzemy sobie 112 dni, to mamy tutaj w zasadzie okres października 2024, czyli tuż przed wyborami w Stanach Zjednoczonych. Być może do wyborów, do listopada zobaczymy jakieś wzrosty, które się tutaj odbędą na tym projekcie Solany i jest to również taką cyklicznością zmierzone w kontekście tego, co rynek Solany robił tutaj oczywiście przed tym jednym z większych takich spajków w górę. I teraz zobaczcie, że rynek Solany w tych czasach, w tym okresie, w którym cena rosła gwałtownie, bardzo mocno w górę, oczywiście pierwszy ten swój impuls dotarła do poziomu 4,23, 4,61. Był to jeden z najlepszych momentów, w którym cena była bardzo, bardzo wysoko. Jeżeli przyjmiemy sobie te wartości, mamy teraz tutaj poziom istotny dla ceny, dla projektu Solany między 526 a 563 dolary i jest to poziom strefy, w której ten projekt będzie przewartościowany. I według mnie z tego poziomu, jeżeli rynek tutaj faktycznie dotrze, jeżeli będzie szedł bardzo podobną schematycznością, w tych poziomach market będzie przewartościowany i raczej będzie chciał zaliczyć korektę i ta korekta najprawdopodobniej może mieć swoje odreagowanie aż tutaj do poziomu 369 dolarów, ponieważ tak było też poprzednio i zobaczymy, czy ta schematyczność, czy ta powtarzalność rynkowa może mieć teraz bardzo, bardzo tutaj powtarzalny schemat działania. I oczywiście od tego miejsca wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że możemy jeszcze nadbić, jeszcze pójść wyżej, tak? Ja nie wiem jak wysoko, dlatego nie chcę o tym mówić, bo nie będziemy mierzyć teraz tego samego szczytu, ponieważ tego nie lubię robić, ale raczej lubię brać średnie po drodze, które pokazują jakieś wartości sensowne do tego, żeby uciekać z rynku. Tak, ponieważ samych szczytów nigdy nie złapiemy, ani dołków również, więc generalnie bazuję na jakiejś takiej średniej. Więc jeżeli patrząc w kontekście tego, uważam, że bardzo, bardzo blisko jesteśmy kolejnego tygodnia, w którym rynek Solany może eksplodować, może wystrzelić na tak wysokie poziomy. Oczywiście. Natomiast jeżeli wszystko będzie zgodnie również tutaj odbywać się z ceną Bitcoina i Bitcoin dalej będzie podążał w trendzie, a oczywiście rynek akcji technologicznych cały czas ma ogromną hossę i jest w ogromnym rozpędzie wzrostowym, więc póki co wszystko to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Więc to jest tylko taka wartość ode mnie dla Was, jeżeli chodzi o ten projekt, gdzie ewentualnie uciekać z tego projektu, gdzie może nastąpić odbicie. Zapamiętajcie to, być może zapiszcie. Zapraszam Was do lajkowania oraz do zostawienia subskrypcji tego kanału. Zapraszam Was na grupę Enigmy Elite, grupy rozwijającej się, grupy z ogromnym potencjałem. Zapraszam Was również do komentowania. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!